Witam. To jest szybki poradnik, jak poprawnie obezwładniać ludzi. Więc jeżeli masz demencję, to ci się to nie przyda. Oczywiście to, że dostajesz też leciutki wpierdol, to nic, ważne, żeby nie przegrać. I pamiętaj, przy takich pojedynkach nie ma zasad, więc na spokojnie, jak w Wielkiej Brytanii z noży też można korzystać. Lub z automatów, bo przecież trzysta pięćdziesiąt kilogramów to nic jak na takiego skibidi sigmę jak ty. I pamiętaj, tylko cwaniaczki używają jako pierwsi ultę, więc spokojnie czekaj, aż twój przeciwnik użyje pierwszy. I zawsze musisz pamiętać jedno: śmierć na wrogów ojczyzny. I nie można dać przewagi wrogowi, więc nie dawaj ani chwili na odpoczynek. I jak nie widzisz wroga, to na spokojnie nawalaj na ślepo, bo jest zawsze szansa, że trafisz. I pamiętaj, że często nie są to najbardziej inteligentne formy życia. Więc jest duża szansa na to, że będą robić to samo kilka razy. Więc po prostu pierdolnij tak samo jak za pierwszym razem. No i widzisz, twój wróg nie ma już szans, co najwyżej ma szansę na wiadomo co zrobienia szympansowi. Więc pod koniec możesz straszyć wroga atakami, które nawet nie mają go trafić. Miłego wam.